Każda porażka boli i przede wszystkim u siebie w domu, także no, myślę, że nie do końca zrealizowaliśmy nasze założenia taktyczne i to było kluczem do tego, że przegraliśmy to spotkanie. No i nie może być tak, że się na boisku w ostatniej kwarcie rzucamy 11 punktów. No nie da się tak wygrać, mimo że rzuca się 80 punktów. No.
Właśnie zespół ze Spójni zatrzymał was chyba też obroną strefową, podwajaniem, zagęszczaniem tej strefy podkoszowej. Tam poszło sporo strat i błędów.
Zresztą strat też mieliśmy bardzo dużo i to myślę, że przez pryzmat całego spotkania, bo chyba ich mieliśmy 18, jeśli tam słyszałem, że ktoś mówił, także to jest no, o wiele za dużo i na pewno to też może nam trochę podcinało skrzydła. Mieliśmy swoje okazje, no niestety nie wykorzystaliśmy. Mamy teraz kilka dni do tego, żeby się przygotować do następnego meczu. No tak naprawdę wszystko się teraz będzie zaczyna. Powiem tak, no, jest już taki okres, że po prostu walczymy o miejsce jak najlepsze przed playoffami i tak naprawdę gra dopiero się zacznie i mam nadzieję, że na tą najważniejszą część sezonu będziemy mega dobrze przygotowani i grali tą najlepszą naszą koszykówkę, jaką potrafimy.
Zatrzymaliście dzisiaj Courtneya Fortsona, ale Barrett Benson z kolei dzisiaj szalał 31 punktów, 11 zbiórek. Taka była też taktyka, żeby zatrzymać Fortsona, a innym dać się rozhulać, czy to po prostu tak wyszło w meczu?
Ja myślę, że wyszło. Najważniejsze było zatrzymać Fortsona, no i staraliśmy się to zrobić. No, można powiedzieć, że go w jakimś tam stopniu ograniczyliśmy, no niestety inni zawodnicy się otworzyli, a do tego nam dużo piłek zbierali w ataku, także myślę, że to były plus nasze straty, no to to jest, że tak powiem, czynniki do tego, że przegraliśmy to spotkanie.